I admit it, another hoe got me finished. Broke my heart, oh no, you didn't. Fuck sipping, I'ma down a whole.
Witajcie, z tej strony Butcher i dzisiejszy odcinek będzie trochę inny niż zazwyczaj. Mm, dlatego, bo nagranie dźwięku jest robione nie live, nie podczas rozgrywki, tak jak to było dotychczas. E, w tle możecie zobaczyć grę Generation Zero. Mm, gra była nagrywana, znaczy ten klip był nagrywany jakoś chyba w... Nie w premierę, no dosyć szybko dostałem tą grę, nie wiem, czy nawet nie na premierę ją kupiłem, bardzo mi się spodobała, zainteresowała mnie. No i co, i nagrałem sobie klip, ale nie włączyłem zupełnie nagrywania ani dźwięku w grze, ani, mm, ani prawda, mikrofonu, więc nie może być, nie, nie mogło być nagrywane live, znaczy było, ale nic z tego nie wyszło. Mniejsza o to. Także w tle możecie sobie zobaczyć, jak właśnie tworzę postać, to są początki gry, tam dopiero co się uczę, czytam każdą, każdą informację, każdy list, który znalazłem i tak dalej. Na tę chwilę grę już przeszedłem. E, od czasu nagrania do czasu nagrywania dźwięku faktycznie i, i pewnie wrzucenia jest ogromna ilość czasu minęła. E, teraz, gdy mam swobodę i nie muszę opowiadać o tym, co się dzieje w grze, znaczy e, jakby nie muszę, no... E, nie mogę, <laughs> powiedzmy, no nieważne. Mam możliwość wytłumaczenia paru kwestii. Niedawno wrzuciłem filmik z Saints Row, który był stosunkowo długi, miał chyba trzydzieści albo czterdzieści minut. Podejrzewam, że nikomu się nie chce tego oglądać, prawda? Albo bardzo małej ilości osób. No i dlaczego tak późno go wrzuciłem? Dlatego, bo w moim życiu prywatnym się różne kwestie pozmieniały, dodatkowo studiuję, więc nie mam czasu, żeby to obrabiać. I no i jakby leniwość mnie trochę yy, dopadła. Znaczy ja zawsze byłem leniwy, nie wiem, czy już nie mówiłem o tym w jakimś z materiałów, ale no nie ma, nie ma czegoś, co mnie motywuje, nie ma kogoś, kto mnie motywuje do nagrywania. Też trochę strach, trochę kwestia tego, że ja mam taki charakter, że lubię robić niektóre rzeczy perfekcyjnie. Na pewno nie jestem jedyny, jest masa takich osób. Ale dlaczego ja mogę być mm, w, w bardzo małym gronie? Dlatego, bo ta, to dążenie do perfekcji powoduje, że często sobie myślę, no dobra, ale żeby to było perfekcyjne, to muszę zrobić to i to i to i tamto i jeszcze tamto. No, a nie potrafię osiemdziesiąt procent tych rzeczy, więc No, ostatecznie dochodzi do tego, że nic nie robię i, i dlatego te klipy przychodzą tak późno, prawda? Tutaj na pewno będzie widać w nagraniu dźwiękowym, że, e, że mam inny głos, że może głośność, prawda, moich wypowiedzi jest inna, mm, że jest inna intonacja i tak dalej, ale muszę się szczerze przyznać, po prostu e, ktoś mi przerwał e, i musiałem uciąć i nagrać ten, ten element od początku, ten kawałek. E, dlatego też pogubiłem się trochę z myślami. Mm. No tak, mówiłem o tym, prawda, że yy, spoko, to, że ja się zastanawiam, to w sumie nie jest tak źle, bo w tle leci, leci filmik, to możecie sobie trochę pooglądać gameplay z Generation Zero. Yy, w międzyczasie, że tak powiem, poruszę ten temat. Możecie, yy, jak chcecie, możecie wyrazić swoją opinię, czy nie chcecie, może obejrzeć jakiegoś klipu z Generation Zero, bo widzę, że tutaj się nagrało w miarę w porządku, pomimo tego, że yy, pomimo tego, że chyba na full detalach, na, na wszystkim full było, była gra. Dlatego tak, jestem zaskoczony, że tak, do, to, tak, że tak dobrze wyszło. Nawet gra chyba mi się lagowała, e, a klip wygląda stosunkowo nieźle. E, no ja co prawda grę przeszedłem, już mam w cholerę amunicji, w ogóle wszystko mam wymaksowane. E, musiałbym kupić D L C, żeby zagrać cokolwiek nowego. Coś, co mnie, że tak powiem, jeszcze interesuje, <laughs> bo już teraz to jest typowy grind w tej grze. E, no tak. I wracając, no mam plany, żeby coś z tym zrobić, z nagrywaniem. Wrzuciłem tutaj klipy, z, wrzuciłem ten klip jeden z Saints Row. Mam jeszcze dodatkowy klip z Saints Row, który zamierzam wrzucić. No ten, ten mój tutaj live commentary, jeżeli można tak ująć, choć w ogóle nie jest live, czyli po prostu commentary, prawda, komentarz do gry. Będę wrzucał jeszcze. I planuję, planuję nagrać z paru gierek. Są dwie takie gry, z których chcę nagrać. Jedna jest taką grą mocno indie, taką prostą bardzo, więc podejrzewam, że będzie łatwe nagrywanie, przyjemne i może być, może być coś ciekawego do oglądania. Bez jakiegoś chyba większego story. A druga gra, druga gra to taki test, jakby trochę bragowanie się, bo nie każdy tą grę dostał. To jest taki jakby special access, tak? Nie każdy ma dostęp do tej gry. No, w każdym razie cieszę się, że mogłem wytłumaczyć, e, wytłumaczyć różne kwestie odnośnie tego, dlaczego tak długo ci, którzy mnie oglądają, czekali na jakikolwiek materiał. E, zdaję sobie sprawę, że ciężko jest osiągnąć, o ile w ogóle jest to możliwe, ciężko jest osiągnąć e, jakichkolwiek widzów, jeśli mm, No jeśli nic się nie dzieje, tak? Jeśli rzucam, wrzucam tak rzadko. Ale powiedziano mi raz, że fajnie jest, yy, znaczy najlepsze jest robić to, co się lubi, a jeśli ktoś to po prostu doceni, no to to doceni. I dał mi taką, dał mi taką radę mój przyjaciel, który właściwie mnie ogląda, więc na pewno to usłyszy. Yy, I tak jak w innych rzeczach może nie zgodziłbym się z tym, może bym się kłócił, yy, to akurat w przypadku YouTube'a, gdy faktycznie ja nie czuję się za jakiegoś yy, tutaj kozaka od montażu filmów, czy jakiegoś super YouTubera, który nie wiem, który ma super zdolności aktorskie i może udawać, tym bardziej, że ja nie chcę udawać. No to mając takie zaplecze umiejętności, jakie mam, zaplecze sprzętu, sprzętowe, czasowe, no to to jest jedyne, na co, na co mogę sobie pozwolić, czyli po prostu robić to, co lubię, nagrywać granie, szybko jakoś to montować, jakoś się za bardzo nie przejmować tym, jak, jak dobrze to jest zmontowane, nie, nie oczekuję tutaj, żeby mieć jakoś jak, jak Blowek albo jakiś inny znany youtuber, nie wiem, Nitro, czy nie wiem, Karolek, nie wiem, kto tam nagrywa jeszcze z gier, bo nie oglądam polskiego YouTube'a. No, więc szybko to zmontować i wrzucić, żeby ludzie mogli sobie obejrzeć jakąś grę ciekawą. A, bo ważna kwestia. Ja w ogóle mam dostęp do dużej biblioteki gier, bardzo. I dlatego jeżeli ktoś by chciał obejrzeć jakąś grę, jakiś gameplay, to śmiało. Proszę pisać w komentarzach, ja, jeżeli mój komputer na to pozwoli, to będę, mm, będę z te, mogę z tego nagrać, postaram się, prawda, stworzyć taki materiał, który, e, który widza zadowoli. Czy mogę się jeszcze popisać? E, Valve Index, jeżeli słyszeliście, czyli V R od, od Valve, czyli od twórców Steama i od twórców Half-Life'a. Zamierzam sobie kupić, tak? Tylko teraz musi po prostu być stok, czyli muszą mieć sztuki dostępne, bo na tę chwilę wszystko jest wyprzedane. I jak będą, będą sztuki na stanie, to po prostu wtedy kupuję Valve Index w styczniu, w marcu. W marcu wychodzi Half-Life Alyx. O ile dobrze mi wiadomo, mój komputer to pociągnie i pociągnie V R i pociągnie grę. Nagrywanie chyba też pociągnie. Dlatego możecie się spodziewać. Postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, naprawdę. Wszystko, co w mojej mocy, żeby, żeby filmik z Half-Life Alyx był interesujący, atrakcyjny i żeby w ogóle wyszedł jak najszybciej, tak? Żebyście mogli zobaczyć takie, mm, prawda, pierwszy, pierwszy look na to, jak wygląda gra, czy warto jest ją kupić, o ile ją zamierzacie kupić. Choć oczywiście to wymaga V R-u, niekoniecznie Valve Index, ale jakiegokolwiek. Dlatego no postaram się wszystko zrobić, co się, co w mojej mocy, żebyście jak najszybciej to dostali. No zepnę się po prostu, no nieważne, czy będzie e, ta na studiach, jak to się nazywa, Sesja, nieważne czy będzie sesja, czy nie, zaliczanie, postaram się to ogarnąć, prawda, nie wiem, poświęcę trzydzieści minut czy godzinę w, jed- w ciągu jednego dnia i ogarnę dla was ten materiał z Half-Life Alyx, żebyście dostali chociaż jeden, dwa materiały. Mm. Nagrywam już chyba z jakieś jedenaście minut, dziesięć jedenaście minut, coś w tym stylu, e, więc będę kończył. Postaram się też wrzucić do tego jakąś muzykę, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy to ma sens i czy to prawnie jest legalne, bo no, bo nie chcę, żeby mi YouTube zdjął filmik. No i będę się z wami żegnał. Dziękuję za obejrzenie tego, yy, tego stosunkowo krótkiego materiału yy, z moim komentarzem. Mam nadzieję, że pewne kwestie wam wy-, wytłumaczyłem, że, że może was zmotywowałem do czegoś, do jakiejś interakcji ze mną. Yy, Fajnie by było, jakbyście zasubskrybowali, skomentowali, no i oczywiście łapka w górę, bo to jest bardzo motywujące, jak, jak się widzi łapki w górę i w szczególności jak się nie widzi dislike'ów. Uuu. No, także trzymajcie się yy, i do następnego razu.